These rooms keep changing color, but I can't find you, but I can't find you. All the shadows running, leave me behind. All the shadows running, leave me behind.
Siemanko, z tej strony Chris, czyli twórca waszego pamiętnika. To, o czym chcę wam dzisiaj powiedzieć, to krótko o historii grupy, która została założona 10-11 miesięcy temu, nie wiemy dokładnie jeszcze, a dlatego, że jej twórca zwleka z ujawnieniem tej jakże ważnej informacji, ponieważ fajnie by było uczcić pierwsze urodziny Zintegrowanych. Ale o tym może troszkę później. Przyjechałem tutaj do Londynu, właściwie do kuzyna. Nie miałem jakby przyjaciół i tak dalej. Pojawiło się kilka grup, przez które się przewinąłem, natomiast jedna grupa już taka konkretniejsza, czyli Zintegrowani, która jest odłamem z Polish Friends i w której są wspaniali ludzie. Wszystkich pozdrawiam. Wszystkich was kocham, nawet jak mnie nie lubicie, to ja was lubię i współczuję wam, że mnie nie lubicie. Ale jak to mówią, no trzeba niektóre rzeczy przeboleć i być sobą. Co dała mi grupa Zintegrowani? Grupa Zintegrowani dała mi przede wszystkim to, że na pewno już nie jestem takim nieśmiałkiem, jakim byłem kiedyś.
Na pewno otworzyłem się przed ludźmi, poznałem wspaniałe osoby, które są wartościowe, o dobrych sercach. Wiele z nich jest też bezinteresownych. Nie oczekują zapłaty za jakąkolwiek przysługę. Można się im wyżalić, można się spotkać, wyjść na piwo, najprostsze rzeczy. Można pojechać sobie na weekendowy wypad pod namioty, można pojechać nad morze. Blisko 40 osób wybrało się do Chorwacji, także to było, myślę, wielkim wyczynem, bo chyba żadna z grup, w których pewnie jesteście, nie może się pochwalić takim wyczynem. Działamy prężnie, jest dużo ciekawych wydarzeń, nie tylko tych bardziej imprezowych, ale i kulturalnych. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Na pewno będziemy to jeszcze bardziej rozbudowywać, a pomysłów mamy bardzo wiele, jako że mamy najbardziej kreatywnych ludzi w tym mieście. Z tego miejsca pragnę Wam bardzo podziękować za to, że pojawiliście się na mojej ścieżce i mam nadzieję, że będziecie w niej jak najdłużej. Pozdrowienia dla wszystkich. Uściski i całusy dla dziewczyn, dla chłopaków, uścisk ręki, poklepanie po ramieniu. Bądźcie sobą, kochajcie to, co robicie. Bliski dla bliskich, zawsze i wszędzie. Piąteczka. Z tego miejsca najbardziej ja i Taz pragniemy pozdrowić Joannę.
Cześć, z tej strony Marcin. Poznałem ludzi ze grup zintegrowanych dawno, dawno temu, czyli to będzie około 10 miesięcy temu, a przed tym wszystkim, kiedy ich poznałem, moje życie różnie wyglądało, paru znajomych było, raz się wyszło, raz się nie wyszło, trochę w domu, troszeczkę gdzieś się wyszło na imprezę mało, ale nic specjalnego. Od momentu, a dokładnie impreza nazywała się Klapamowy Zawrót Głowy, które stworzyła Esti, której z nami dzisiaj nie ma, no ale dzięki niej wszystko się, moja historia zaczęła.
Esti.
Raz tam przybyłem i tak to do dzisiaj trwa. Organizujemy wszelkie wycieczki zagraniczne i nad morze wyruszamy i różne inne wyprawy super zajebiste. Wielu ludzi do nas dołącza, naprawdę jest mega zajebista zabawa. Poznałem bliskich ludzi dla siebie. Cieszę się, że ich poznałem, bo jednak rzadko się poznaje ludzi takich jak są zintegrowani. Polecam wszystkich dołączyć do grupy Zintegrowani i przede wszystkim bawcie się z nami. Dzięki.
Cześć wszystkim, mam na imię Magda, bardziej chyba znana na Facebooku jako Madibi. W Zintegrowanych jestem od 3 miesięcy, a wszystko za sprawą jednej imprezy. W słynnym już chyba w okolicy Edwardsie.
Powiem szczerze, że byłam bardzo zaskoczona fenomenem tej grupy i jak w przeciągu praktycznie 3 miesięcy, odkąd jestem w grupie, nie wiem, poznałam, myślę, że około 50-60 osób. Z większością tych osób mam zazwyczaj kontakt co tydzień, gdzie przedtem, że tak powiem, czasami narzekałam na taki brak towarzystwa. W tym momencie jest wręcz przeciwnie, tego czasu zaczyna coraz, coraz mi brakować, aby brać udział we wszystkich przedsięwzięciach zintegrowanych. Myślę, że to jest fajne, że w jakiś sposób tworzymy też rodziny, mniejsze, większe grupki. Możemy na siebie liczyć i to jest fajne, że w każdym momencie wiesz, że masz gdzieś blisko tego sąsiada zintegrowanego, czy wyjść na kawę, czy pójść po prostu pogadać. Myślę, że z czasem będzie jest nas jeszcze więcej i ci najwytrwalsi zostaną. Jak mówię, jestem w Londynie już ponad 3 lata, a mówię 3 miesiące w Zintegrowanych. I do tej pory myślę, że nie spotkałam takich ludzi z taką pasją i energią, jaką ich spotkałam z Zintegrowanych. I myślę, że im nas będzie więcej, będzie więcej imprez naprawdę różnych form, jak możemy spędzić swój wolny czas. Dzięki temu poznać się wszyscy lepiej. Z mojej strony to tyle. Pozdrawiam!
Cześć, z tej strony Ola. Jestem w Zintegrowanych od wakacji. Nie wiem, niewielu może z Was mnie zna, kojarzy. Do Zintegrowanych przyłączyłam po 8 latach pobytu w Londynie. Pierwsze lata były fajne. Później różnie bywało, wiadomo, czasami lepiej, czasami gorzej. Przetrwałam chory związek 7-letni, przez który straciłam wielu znajomych, więc Zintegrowani dali mi bardzo dużo, ponieważ tam poznałam wielu fajnych ludzi, którzy pokazali mi nowe okno, że tak powiem, na świat, że można jednak żyć fajniej, można gdzieś wyjść, nie tylko się zamykać w czterech ścianach z tą jedną osobą. I po prostu myślę, że warto przyłączać się do Zintegrowanych i to by było chyba na tyle.
Cześć, nazywam się Krzysztof Dyląg. Prawie wszyscy mnie znają z Facebooka. Przyjechałem tutaj 2,5 roku temu, nie mając znajomych. Nie wiedziałem, co z sobą praktycznie zrobić. Weszłem na Facebooka, poszukałem troszkę. Postanowiłem się zapisać do jednej grupy Polish Friends. Poszedłem na jedno spotkanie, poznałem tam trochę znajomych. Później się wykwalifikowała nowa grupa, Zintegrowani. Bardzo się cieszę, że do niej przystąpiłem jakieś ponad 10 miesięcy temu. Dzięki tej grupie poznałem dużo bardzo wartościowych ludzi. Wiele miejsc zwiedziłem dzięki tej grupie i dzięki ludziom, z którymi się tam wybrałem. Korzyści z tej grupy: co event, który stworzymy, poznajemy nowych ludzi, nowych, bardzo fajnych, bardzo wartościowych.
Część ludzi zostaje, część ludzi odchodzi, ale mamy bardzo fajną ekipę, z którą zawsze wychodzimy, spotykamy się i bardzo fajnie spędzamy czas. Co mogę powiedzieć? Przyłączajcie <clears throat> do grupy Zintegrowani, bawcie się z nami, a sami zobaczycie, co tak naprawdę znaczy grupa Zintegrowani. Zapraszam.
Cześć wszystkim, na imię mōm Marian. Z Facebooka mie znŏcie jako Hanysek Samo Zło. Jeżech ze Ślōnska, jestech już w Londynie prawie 6 lŏt. Przyleciałem tu do siostry na 2 tygodnie na wakacje. Tak mi jeszcze sam zostało. Znŏlŏzłech robota, poznŏłech fajnych ludzi. Poznŏłech w kōńcu fajnõ grupa. Ta grupa nazywŏ sie Zintegrowani. Żech je tam ôd samego poczōntku. Byłech w poprzednich grupach tak samo, ale jednak Zintegrowani sōm zintegrowani naprŏwdy. Fajni ludzie, fajne imprezy, fajne wycieczki. Niy moga narzekać, sie czuja po prostu jak w dōma. To wszystko, co chciołech powiedzieć. Zaprŏszōm wŏs do nŏs.
Cześć, witam was wszystkich. Na imię mam Tomek. Chciałem coś powiedzieć na temat grupy Zintegrowanych, mianowicie ogólnie w Londynie jestem może niedługo. Bywałem w wcześniejszych grupach, poznałem fajnych ludzi, nie powiem. Wszystkich ludzi, których poznałem, są teraz w Zintegrowanych. Dobrze się bawimy, jeździmy na fajne wycieczki, chodzimy na fajne imprezy. Na fajne imprezy. Można poznać naprawdę dużo fajnych osób, znaleźć w gronie tych ludzi kogoś dla siebie. To nie jest tak, że wszyscy są jedni. Każdy człowiek jest inny. Z każdym można nawiązać kontakt, znaleźć kogoś dla siebie, znaleźć wspólne zainteresowania, jechać gdzieś na wspólną wycieczkę, zwiedzić coś tu, a nie tam i miło spędzić czas. Weekendowo, fajna zabawa, bez nudów, odstrzał od pracy, od codzienności. Zapraszam. Tak.
Myślę, że Zintegrowani są super i cieszę się, że wszystkich poznałam. Polecam tą grupę.
Cześć wszystkim. Ja dopiero dołączyłam do grupy Zintegrowanych. Szczerze mówiąc, nie miałam opinii na początku. Pierwszy raz miałam spędzać sama święta i byli tak pozytywnie nastawieni, zaprosili mnie. Jak widzicie, czapeczkę nawet dostałam. <laughs> Jest naprawdę rewelacja, polecam. Szczerze mówiąc, obawiałam się, że poznam trochę takich dziwnych ludzi. Wiecie, jak to jest w Londynie. Można naprawdę ciekawych ludzi poznać. I szczerze mówiąc, Polaków nie ma gdzie poznać. Jeśli nie poznasz ich na jakiejś fajnej grupie, to gdzie pójdziesz? Do klubu i zapytasz, czy sorry, nie szukasz przyjaciół? Więc myślę, że pozytywne myślenie i nastawienie i przyjdź i spróbuj. Polecam.
Homie, it's just life. If you try harder, you can get it just right. And there ain't no waiting, 'cause there's only one life. I'm working all night till I see the sunlight. I see the sunlight. Homie, it's just life. If you try harder, you can get it just right.
Gdybyś powiedziała mi, że kiedyś będą tutaj wszyscy, nigdy bym nie zwątpił w to, co mam. Gdybym dostrzegł cię u mego boku w mojej bitwie wcześniej, wtedy czułbym, że nie jestem sam. Przerzuć kartkę, zaryzykuj, bądź dziwakiem, nie idź ścieżką własną, depcz, otwórz głowę, zanim powiesz, zrozum, bądź, nigdy nie burz, buduj, twórz, smakuj, milcz, myśl i czuj. Zrozumiałem, by żyć, musisz chwytać dzień. Wstań, by biec, bo istnieć nie znaczy żyć. Weź się w garść, ten dzień jest twoim dniem, a wierzę, że będzie dla każdego z nas piękno w naszych sercach. Gdybym nie był sobą, gdybym w mojej bitwie miał kogoś, czy bym wtedy zwątpił i wciąż stał? Gdyby każda strata mogła zysk dać i na mojej drodze, gdyby każdy kolec różę miał. Konotując miejsce słów, migawki zobacz, jest ryzyko oswojenia nadal. Zbędna mowa, nowa krótko skrzydła, miękkość kości, kielich ból, łapacz snów. Zrozumiałem, by żyć, musisz chwytać dzień. Wstań, by biec, bo istnieć nie znaczy żyć. Weź się w garść, ten dzień jest twoim dniem, a wierzę, że będzie dla każdego z nas piękno w naszych sercach.
Potrafimy kochać i marzyć. Dlatego wszyscy jesteśmy zwycięzcami. Tak wiele serc, wiele słów, wiele snów jest w nas, tak wiele łez, wiele chwil jest w nas. Tak wiele serc, wiele słów, wiele snów jest w nas, tak wiele ciepła jest w nas, jest w nas. Zrozumiałem, by żyć, musisz chwytać dzień. Wstań, by biec, bo istnieć nie znaczy żyć. Weź się w garść, ten dzień jest twoim dniem, a wierzę, że będzie dla każdego z nas piękno w naszych sercach.
Zobaczył ją tak bardzo blisko, tak naturalnie przepiękną Lili, i zapamiętał kolor, wszystko. Już zakochany był, tak zakochany był. Na jego oczach było lśnienie, kolory, barwy i jej odcienie. Jeszcze ta obietnica dana, ja namaluję Lili dzień. Szarawy świat odejdzie szybko, poleci z nieba kolorowy pył. Powoli wiatrem spadał nisko, zaczarowany był, zaczarowany był. On zakochany był jej radością, zauroczony w korowodzie słów. I poza jego świadomością odwagę dano mu, żeby do Lili mówił jedno: ja namaluję dzień twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem koloruje na niebiesko, zamieni się czarne na róż. Ja namaluję dzień twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem koloruje na niebiesko, zamieni się czarne na róż. Miliardy nowych gwiazd na niebie, miliony wierszy, które znała już. Tysiące barw, gdzie ona drzemie, i parę złotych róż, i kilka białych róż. Dostała wszystko za spojrzenie, za mały dotyk, przypadkowy ruch. To wszystko nie jest jej marzeniem. I Mu, żeby do Lili mówił jedno. Ja namaluję dzień twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem koloruję na niebiesko, zamieni się czarne na róż. Ja namaluję dzień twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem koloruję na niebiesko.